Który z kolei jest synem znakomitego skoczka i reproduktora ogiera Darko, a babką wałacha Ulivan jest klacz Uliwech, córka ogiera Karandasz, ten z kolei jest synem ogiera Fedor i wnukiem Darko. W rodowodzie Ulivana aż są dwa inbredy. Jeden inbred to jest na ogiera Darko, a drugi inbred jest na ogiera Guidam, a tym samym na ogiera Quidam de Revel. Także bardzo dobrego doboru dokonał hodowca tego konia, Antoni Dahlke, używając inbredów tak dwóch znakomitych reproduktorów jak Quidam de Revel i Darko.
Ulivana umowa.
Wynik przejazdu Agaty Dahlke na koniu Ulivan 0 punktów karnych, czas 80,16 sekundy, zatem w czempionacie pozostaje wynik 0 punktów karnych. Już teraz Borys Kramer.